Hej, hej, witajcie w nowym vlogu. Jak się domyślacie z wcześniejszego filmu, dzisiaj wyjeżdżamy do Zakopanego. Zobaczcie, jakie piękne słońce nas przywitało po tych wczorajszych wiatrach, burzach i tak dalej. I co? Jedziemy właśnie odebrać resztę ekipy. Widać cię, możesz się przywitać.
Hello?
I mamy rozkminę, czy zmieścimy się do bagażnika ze wszystkim.
Będą trzymać na kolanach.
Tak, albo zrobimy tak jak na lotnisku. Część trzeba będzie, wiesz, zostawić.
Oclić.
Oclić, właśnie.
<laughs>
No.
Albo na dach damy coś, zapakujemy.
No właśnie, na dachu mamy narty, deskę. Kijki moje spakowałeś?
Tak, sam.
Dobrze. Uff. Przecież nie no, jakbyśmy nie wzięli, to byś mi wypożyczył. Moje krzywe kijki po ostatnim wypadku. No i tak sobie właśnie yy, rozmawiamy i wspominamy stare czasy Motoryz- motoryzacyjne. <laughs> Jakie tu rondo w ogóle zrobili, nie? I to taki ten, autobusy? Nie było tego wcześniej?
Dworzec taki autobus. No, od pół roku jest.
Przez Mikołów przejeżdżamy właśnie. No i tak w ogóle, bo przed nami jechał, to, to był Golf piątka, tak?
Tak.
No i tak sobie wspominaliśmy właśnie nasze jakieś tam pierwsze samochody. I moim pierwszym samochodem był maluszek taki e, pomarańczowy. Ale właśnie mówiliśmy o Golfie i miałam, to jest Golf dwójka, co ci mówiłam?
Tak.
Dwójka. Właśnie miałam Golfa kiedyś dwójkę, taki wiecie, sportowy, porobiony, wiecie, jak to kiedyś była taka moda, żeby przerabiać tak samochody, no teraz to taki wieś tuning, nie? <laughs> Ale miałam, słuchajcie, takiego Golfa dwójkę, e, trzydrzwiowego, który w ogóle nie miał klamek, tylko mm, z pilota się naciskało guziczek i te drzwi się tak uchylały. I taki był w ogóle mega, wszystkie szyby miał przyciemnione, taki był, wiecie, obniżony i tak dalej.
Na glebie.
Na glebie, tak, e, tak to kiedyś się mówiło. Aha, bo ogólnie zaczęło też się od tego, że mm, mijaliśmy policję i uświadomiłam sobie, że uświadomiłam sobie, no że nigdy nie zatrzymała mnie policja na jakieś e, kontrole ani nic. No a właśnie jak miałam e, tego Golfa, to zawsze mnie zatrzymywali antynarkotykowi. Nie wiem, wyglądałam podejrzanie w takim samochodzie. <laughs> Ale to był fajny samochód i to był taki dobry, wiesz, zawsze się wspomina po prostu jakiś okres w swoim życiu, nie?
Mhm. Teraz też już wyglądasz podejrzanie.
Dobry taki okres. Ja?
No.
Dlaczego?
Tak mnie właśnie porobiłaś.
Kogo ja porobiłam?
Nie! <laughs> No.
<laughs> Glebę? <laughs> No, a ty co miałeś za auto?
<laughs>
Ty miałeś Hyundai'a jakiegoś, nie?
Jakiego Hyundai'a człowieka? Miałem Mitsubishi Galant.
A, Mitsubishi. A w automacie, nie?
W automacie z Niemiec przywieziony.
No, muszę wam w ogóle zdradzić, że nigdy nie jeździłam e, samochodem z automaty- automatyczną skrzynią biegów. I w pracy właśnie czasem, jak gdzieś trzeba jechać, to wolę jechać swoim autem niż autem, że tak powiem, służbowym, bo tam jest e, automat i mówię, nie, <laughs> bo ci zrobię malucha z tego auta, <laughs> mówię, nie. Nie no, musiałabym kiedyś spróbować ogólnie, ale no w sumie co, ty masz auto normalną skrzynię, ja mam normalną skrzynię, e, więc jakoś nie było okazji.
Prace drogowe za czterysta metrów.
A kiedyś, pamiętam, kolega miał, to takie czasy w ogóle jeszcze w liceum, miał jakiegoś Forda właśnie w automacie i koleżanka chciała poprowadzić. E, I wiecie, jak to jest, że jak ktoś jeździ cały czas taką skrzynią manualną, no to ta lewa noga jest przyzwyczajona do reakcji na sprzęgło.
No, jest.
No i wiecie, po prostu jej się pomyliło i z takim impetem e, tą lewą nogą nacisnęła na hamulec, jak normalnie na sprzęgło i wszyscy wylądowali. Ja wtedy z tyłu siedziałam, więc wylądowałam na zagłówku i w ogóle masakra. Dobrze, że się nikomu nic nie stało, bo bardzo wolno w sumie jechaliśmy, bo ona po prostu chciała zobaczyć, jak to się jeździ taką skrzynią, więc jak po tej sytuacji z tym hamowaniem mówi, dobra, to wysiadamy. Boże, gdzie my je jesteśmy? Jakiś wioch, przez jakieś wiochy.
Nie uwierzysz.
Zabłądziliśmy?
<laughs> Nie, nie zamówiliśmy, ale przyjechałem jeden zjazd.
Naprawdę?
<laughs>
No, po prostu. <laughs> Naprawdę?
No naprawdę, bo nie zagadałaś o tym golfie w ogóle, człowieku, jest rano.
A już widziałeś golfa przed oczami, nie?
No.
No i widzicie, to jest niemożliwe. Dajcie znać, czy wasi mężowie też tak błądzą. <laughs> Masakra.
Ale już jesteśmy.
Ale jedziemy przez jakieś totalne zadupie, po jakichś dziurach. Właśnie tak się tak pytam, gdzie my jesteśmy?
Jak zawsze mówisz, że nie poznajesz okolicy, to nagle poznajesz, że tu nie byłaś.
No, ale czekaj, kiedy to było wczoraj, mówisz, nie? Że w ogóle słuchajcie tak, e, jeszcze tak a propos, no w ogóle ten tydzień już wam mówiłam, że tacy jesteśmy trochę zamęczeni tym remontem, tygodniem i w ogóle.
No.
E, no i rano wychodzę z Edim e, na spacer przed tym, jak szłam do pracy. Trochę będzie nas tu bujało, bo jedziemy po jakichś mega dziurach. Chciałeś... W ogóle po co miałeś auto wczoraj?
No, off-road.
<laughs> Offroad. E, i, no i wychodzę, słuchajcie, z klatki, chcę otworzyć drzwi, bo mamy taką zamykaną klatkę. Ja się patrzę, a w drzwiach są Michała klucze, to już jest drugi raz. Zrobiłam mu zdjęcie tych kluczy. <laughs> Patrz, co zostawiłeś w drzwiach i to od zewnętrznej strony. I Michał mówi, no, że w ogóle miał ciężkie wstawanie, a to jest nic. Że jechał do pracy na takim automacie, że w ogóle przejechał skrzyżowanie, zamiast skręcić na skrzyżowanie w lewo, to pojechał prosto i dopiero po jakichś trzydziestu metrach się zorientował na zasadzie, kurwa, gdzie ja jestem, nie?
No, ja nawet nie wiedziałem, gdzie jestem. Jakby mnie ktoś w środku nocy wystawił w obcym mieście.
No, w ogóle masakra. I właśnie tak mówiliśmy, że ja też często mam rano, tak jak jestem taka zaspana w ogóle, to na takim automacie po prostu człowiek jedzie do pracy, że ja wsiadam w auto i potem nagle, a już trzeba zjeżdżać, wiecie, ja jeżdżę tą drogową, jak to się nazywa? Drogowa trasa średnicowa?
Tak, pięknie.
Pięknie. E, I że po prostu za chwilę się budzę, że, że trzeba zjechać. Czy ty na pewno wiesz, gdzie my jesteśmy, mój drogi?
Tak, nawigacja jest ustawiona, wszystko dwieście metrów w prawo, ciąć, shooter.
No. A się ze mnie śmieje, że ja non stop jeżdżę na nawigacji. I nigdy nie zabłądziłam na nawigacji.
Patrz, już główną drogę widzę.
<laughs> Wow, wee!
<laughs> Przygoda!
<laughs> Fanfary! Masakra.
A co mówi stare przysłowie, rada?
No, no.
Na prawojazdach cię nie uczyli.
Że?
Nie mów do kierowcy. <laughs>
<laughs> Ale ja nie mówię właśnie do ciebie, ja mówię tutaj do moich widzów.
No. O, takiego miałem.
O, czekajcie, pokażę wam. Patrzcie, jaka fura.
dziewięć jeden rocznik.
Czekajcie, czekajcie. O.
Ominiemy od tyłu. dwa zero w benzynie z taką blendą właśnie.
No. A co to jest? Na jakichś ukraińskich w ogóle? <laughs> No właśnie. Dobra, już wracamy. O, ale zbliżenie. Dobra, moi drodzy. Yy, jedziemy po ekipę. Trzymajcie kciuki, żebyśmy się wszyscy zapakowali do bagażnika, żeby nikt nie musiał naszych butów narciarskich mieć na kolanach, bo to w sumie mamy jedną wielką walizkę, no i wiecie, buty narciarskie mamy w tych takich, też takich torbach. To też dużo miejsca zajmuje, właściwie dwie takie torby na buty to jak jedna taka torba, jak taka walizka w sumie, nie?
No.
Podróżna.
No ale jakby założyła nam buty narciarskie, kask.
Właśnie! Każdy by nałożył buty narciarskie, kask i tak możemy jechać.
No.
No, to jest pomysł. Dobra, do później.
We hardly talk, and when we do, all I do is sit and smile and nod. Typical.
Dobra, my już jesteśmy. <laughs> Jesteśmy w apartamencie. Jest mega fajnie. Pokażę wam najpierw widok. Zobaczcie, jak mamy przepięknie. O, widzicie? Mamy widok na góry i w ogóle jest to tak ciepło i Zakopane nas przywitało taką piękną, słoneczną pogodą. Także zaraz się zbieramy, idziemy pojeździć na nartach w końcu. Także jest przepięknie. Dobra, pokazuję wam teraz apartament. <laughs> Dobra, więc tak, widok mamy też tutaj, takie wielkie, fajne okno i mamy przepiękny widok na górki. I co? I stolik. Możecie mówić. <laughs> I możecie się przywitać.
Halo?
Halo!
Chodźcie, chodźcie jeszcze.
O, tutaj jest e, właśnie salon z rogówką, stolik. Zobaczcie, jakie tu klimaty. I zobaczcie, jakie mamy tutaj lustro na suficie. <laughs> Klimatycznie jest. Jest bardzo ładnie. Przedpokój, wejście, kuchnia, oczywiście już z naszymi klamotami wszystkimi. Sypialnia.
Że tak to wszystko wygląda. Czy jest... O, jest światło. O. O, a tam ja. Bardzo ładnie. Zaraz będziemy robić losy, kto gdzie śpi. <laughs> I łazienka, przepraszam, chciałabym przejść, dziękuję.
Proszę.
O, i łazieneczka. Aha, tu też jest lustro na suficie, zobaczcie, widzieliście?
Wszędzie są lustra, no.
Tak? W sypialni też?
To w ogóle wygląda w tych lustrach, jakby nas było, wiesz, osiem osób.
Więcej. <laughs> Także tak wygląda łazienka, ale przeolbrzymia jest ta łazienka. Tu ja. Ale naprawdę bardzo ładnie tu jest, nie? Pięknie.
Mi się mega podoba.
Mi też. Bardzo fajnie.
Wcale sypialnia nie jest mała.
No nie jest mała, jest naprawdę bardzo fajnie. Tu z takiego rzutu.
Tutaj mamy Swarowskiego.
Tak, jest Swarowski. O, ostrość straciliśmy.
O, przepraszam.
Ale nie, nie, spoko, jest okej. Ale mega, naprawdę, przepięknie, nie?
Hmm.
To w ogóle fajnie wygląda, te pieńki takie i robi taki klimat.
No, bardzo ładnie.
I tu jest cała taka ściana z kamienia, widzieliście to?
Mhm.
Mega, naprawdę super. Super! Bardzo mi się podoba. Że za nami trochę długa droga, co? Ile jechaliśmy?
Nie, nie tak długo. O dwunastej byliśmy.
O dwunastej byliśmy. Tak, zdążyliśmy pójść na Krupówki, zdążyłam cztery i pół godziny, łącznie.
cztery i pół godziny. Co tu Jacek znowu coś dał na tym?
<laughs> Jacek gotuje chipsy.
Gdzie dałeś handy?
A.
On handy dał.
Zdążyliśmy pójść na zakupy, zdążyłam mamie kupić kapcie. I co? I się zbieramy na narty, nie? Zdążyliśmy jeszcze być na obiedzie. I właśnie się zastanawiam, czy dopnę się w swoich spodniach yy, takich, nie powiedziałabym, że za małych, ale takich, wiecie, dobrze opiętych.
Dopasowany.
<laughs> Dopasowanych, o właśnie tak. Tak, idź Michał się tam jeszcze w tej sypialni rozłóż. Dobra, idziemy się y, ogarnąć i idziemy na narty. Jacek ma stres, bo nie jeździłeś ile lat? Na nartach?
Dwa, trzy.
Dwa lata!
Jak byliśmy ten, jak mówiłaś, że trzy lata, no to trzy lata.
To trzy lata nie jeździłeś na nartach. Tak, bo myśmy potem byli rok później, jak byliśmy razem, myśmy byli rok później z Michałem sami. A potem przez dwa lata ja też nie jeździłam.
Mhm. No, no to trzy lata.
No. Ale mówiłam ci, że ja też się stresowałam, a lepiej mi szło niż, niż jak tak wiesz, non stop żeśmy jeździli, nie?
Zobaczymy. Najwyżej jechał tak.
Pługiem! <laughs> Pługiem będziesz jeździł. Dobra, zmykamy.
My już jeździmy. Niestety waron dzisiaj kiepski. Byliśmy na samej górze Szymoszkowej, ale ciężko, bo Kasia się prawie popłakała, zestresowała, ale dzielnie zjechała. Teraz czekam, aż przyjedzie. Ale dzielnie sobie radzi moja gąsienica, córuś, bacheda.
Proszę. Proszę, jak jedzie pięknie. Cały czas ją namawiam na deskę, ale nie chce. Ale za dobrze idzie. Hello!
Hello!
Jak tam warun?
No, kiepsko.
Jak kiepsko. Jedziesz jak zawodowiec za cztery lata na olimpiadę, a kiepsko.
No. A mówiłeś im, jak jechaliśmy z samej góry?
Mówiłem.
I co, śmiałeś się ze mnie?
Nie, co ty? Trzymali kciuki.
Śmiał się z nas, wiesz?
A?
Tak, trzymali kciuki.
Co?
To czeka się teraz na górę?
Trzymali kciuki.
Nie.
Teraz na wino ponoć.
Teraz na wino, no. A słuchajcie, ostatnio wam mówiłam, jak byliśmy w Wiśle, nie? Że jest w ogóle mega tragedia, warun i tak dalej. Dzisiaj to chciało mi się płakać, nie? Już miałam łzy w oczach. Ratowałam Jacka kijkiem, <laughs> jakkolwiek to brzmi. <laughs> Nie wiem, czy powinniśmy o tym mówić.
No, ja, no to trzeba dobry przykład dać, że ratujemy przyjaciół na stoku.
No.
No, ale jest fajnie.
Kasia to jest mistrzyni ratowania kijkiem.
Jest fajnie, jedziemy na wino.
Jedziemy na wino.
Zapraszamy was na wino, jakby ktoś miał ochotę.
O. Jest i on. Kolejny Alpejczyk.
Dzień dobry, zobaczcie, my już siadamy do śniadania na bogato. Mamy tutaj bułeczki, wędlinkę, kiełbaskę, taką wiejską. <clears throat> To była kiełbaska od chłopa chyba, nie Jacek?
Tak, tak, tak. Dla chłopa.
<laughs> Dla chłopa. <laughs> Serki, no i kawka, kawka musi być, soczek, ale zobaczcie, jaki mamy przepiękny widok. Trochę pogoda nam dzisiaj nie, <laughs> coś nie, nie dopisuje, chociaż miał dzisiaj padać śnieg. Zobaczymy. Giewont w chmurze i wieje trochę. Także witamy w nowym dniu. Będzie jeden długi vlog i nic więcej, bo nie będę <laughs> chyba tego dzielić. Także tak to wygląda. To zapraszam wszystkich na śniadanko.
To idziemy.
Idziemy.
Możemy wyjść.
<laughs> Hej, hej. My już okupujemy nowy stok. Dzisiaj jesteśmy na Małym Cichym. Będzie mówi małe cycki. <laughs> Little Quiet Stock, tak to było?
Tak.
<laughs> No, także robimy winko. No stukaj się.
No już się stuka.
<laughs> Na luźne nogi. I miejmy nadzieję, że dzisiejszy warunek będzie lepszy niż na wczorajszym stoku. Chociaż tutaj też nie, Jacek, czytałeś, że są trudne warunki.
Tak jest.
No, wczoraj nie jest tak stromo, no.
Ale tu nie jest tak stromo, więc nie powinno być takich mord, nie?
Ale wczoraj powiem wam, że to była masakra. Na samej górze zatrzymałam się, nie, nie wiem, czy to mówiłam wczoraj, ale że no nie, nie zjadę.
Co teraz? Nie umiem się obrócić. I powolutku, powolutku i zjechałam. Ale dobrze, że tam był drugi wyciąg i żeśmy sobie już jeździli e, tym krótkim wyciągiem. To już było dla nas za krótko, ale no było lepiej niż ten wysoki. Tu też są dwa wyciągi, więc zobaczymy. Ale jest, nie jest tak stromo jak na Szymoszkowej było wczoraj. No, także tak. Poszliśmy spać. O której poszliśmy w ogóle spać?
Pada śnieg. Po dwunastej.
Po dwunastej? Tak wcześnie?
Coś przed pierwsza.
Wcześniej zaczęliśmy imprezować, to wcześniej skończyliśmy. Ale nawet jesteśmy wyspani, nie?
Wypoczęci.
Wypoczęci, wyspani, gotowi do zjazdów. Co tam masz?
Tatara.
Tatar, zjadłbyś?
No.
No, ja też.
A, to może...
Albo taki tatar z łososia też jest dobry.
To pojadziemy do Krystyny.
<laughs> No właśnie, dzisiaj w planach mamy tak, że wracając ze stoku, jak przeżyjemy, tak, jedziemy na obiad, zobaczymy, może tutaj, a tutaj patrzyłeś na jedzenie?
Zjemy obiad.
To jest coś fajnego?
Nie.
Nie?
Hmm.
Nie, nie, nie.
Nie, nie wyglądało jakoś.
Nie, apetycznie nie wyglądało, dobra. Czyli pojedziemy pewnie tam, gdzie wczoraj, czyli w nasze standardowe miejsce, gdzie zawsze jeździmy na obiady w Zakopanem. Eee, no i co? I potem miasto, ewentualnie termy.
Trzeba oprowadzić.
Ale nie wiem, czy musisz kupić majtki, nie? Znaczy te
Kąpielówkę.
Ale to
<laughs>
kąpielówki.
ja myślę, że na termach będą. Tam będzie pewnie sklep.
No to tak, na pewno, no. Tak się pakował Michał, że zapomniał e, tych.
A jak nie, będziesz bez.
No, a tam jest taka strefa, że nie trzeba w, w ubraniu, możesz nago.
No.
Jest sauna, jest jacuzzi.
Wykroimy go.
No! Jacek mówi, że czapki zrobił Michałowi.
Z bąblem.
Z bąblem.
No. Może być z bąblem.
Dobra, to co? Cheers!
Zdrówko.
Zdrówko. I ruszamy na stok. Nie?
Pewnie.
Dobra, mamy przerwę na jedzonko. Robią się zdjęcia na Insta. <laughs> Także mamy fryty i kiełbaskę, ale jak ładnie to wygląda, nie?
Kiełbasa. No, taka fajna jest przypieczona, nie takie.
Przypieczona cebulka i nawet coś zielonego, żeby nie było, że na diecie nie jesteśmy, nie?
No, warzywa.
Tak jest, kiełki.
Bez alko grzaniec, piwo alko, nie jedno. Możemy jeść, smacznego. <laughs> A słuchajcie, tak wieje.
Smacznego.
Zobaczcie, pokażę wam za oknem, jak wyglądam. Teraz się trochę rozpogodziło, ale przed chwilą był po prostu... Wszystko było w takiej zamieci, mega wiało, ale zobaczcie na te choinki, także trochę średnio się dzisiaj jeździ. Ale odpoczniemy, zjemy i może będzie ok, może trochę przejdzie ten wiatr, ale zobaczcie tu na te choinki, nie wiem, czy widzicie, jak tutaj wiatr wieje. Ale widać przynajmniej już jakieś górki, jakąś panoramę, bo wcześniej to wszystko było w chmurach po prostu. Także jakby co, jesteśmy na Małym Cichym i bardzo lubimy ten stok, także polecamy, naprawdę fajnie. Jakby była ładna pogoda, to sobie tutaj można też na tarasie e, posiedzieć i też fajnie.
Finish line. Now I'm running out of time. Used to be good. Used to be, used to be, used to be, be good. Yeah, I used to be.
Look what we got. Got a whole lot of mess that we can't clean up. Typical.
Słuchajcie, my już jesteśmy ogarnięci, wykąpani. Wróciliśmy ze stoku. Wyjeździliśmy się dzisiaj, ekstra w ogóle było. E, tak jak widzieliście na początku w ogóle tak wiało, że ja powiem wam, że tak na tym wyciągu jechaliśmy na górę, to ja się tak trzymałam kurczowo, mówię, o nie, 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 ja się boję, tak strasznie wieje. E, ale potem się uspokoiło, wyszło słońce i wyjeździliśmy się e, na maksa, także dzisiejszy dzień mega wykorzystany. I właśnie chłopaki ogarniają jakiegoś Uberka albo coś, czym moglibyśmy dojechać do centrum, jeżeli nie, to chyba pojedziemy autem, mm, bo nie będziemy aż tyle iść na piechotę, trochę jest kawałek, my jesteśmy tutaj e, przy samej Polanie Szymoszkowej, mm, także do centrum pod skocznie chcemy się przejść, więc jest kawałek. No i co, na sobie mam ten sweter, który widziałeś, widziałyście, widzieliście e, w tym mierzymy takim zakupowym, e, ostatnim sobotnim, o może tak, e, to jest ten z H and M sweter, jest taki cieplutki, taki przyjemny. Mm, <laughs> tak patrzę, bo słuchajcie, to są takie fajne e, różne gadżety e, w tym pokoju, żeby zrobić taki góralski klimat. To mnie patrzcie za mną bałagan, e, zwykłe czarne dżinsy mm, i ten mój sweterek ciepły, naprawdę super. I powiem wam, wiecie co, tutaj <laughs> jeszcze pamiętam, jak do babci jeździłam do Zakopanego, to jest taka dziwna, dziwna woda, um, że te włosy są takie, nie wiem jak to powiedzieć, takie sypkie, ale jakby takie naelektryzowane, takie dziwne. Nigdy nie lubiłam tych włosów, właśnie myłam e, głowę. Aha, i też użyłam tą odżywkę z Farmagan, taką, którą dostałam mm, w salonie. Ona jest chyba taka e, volume, coś takiego. A i tak te włosy są takie klapnięte. Dobra, kochani, zbieramy się, jedziemy na e, piwko do Watry. Już mam, wam mówiłam wcześniej, że mm, tam będziemy szli i oni robią swoje piwo, to jest tatrzańskie piwko, e, wiecie, robią na miejscu, leją na miejscu i można sobie fajnie posiedzieć, także tam uderzamy. Mm, no i tak, także <laughs> tak wyglądał nasz dzisiejszy dzień. E, nie wiem, dzisiaj już chyba nic nie będę nagrywać. Wczoraj trochę pobalowaliśmy, co mogłyście, mogliście <laughs> zobaczyć na moim Instagramie, trochę śmiechu było i wygłupów wczoraj. Także takie pierdółki to przeważnie wrzuca, wrzucam na stories um, na Insta. Co chwilę dzisiaj się po prostu zacinam. Co chcę powiedzieć, to pięć razy się powtarzam. I to nie tylko tutaj do was, e, włączając kamerę, ale w ogóle jestem taka jakaś, nie wiem, <laughs> odmurzyłam się totalnie na tym wyjeździe i mój mózg się po prostu wyłączył. Dobra, kochani, A co? Tymczasem. Hej kochani, jak widzicie, my już w domu. Niestety wszystko co dobre szybko się kończy, więc za nami długa e, droga, na szczęście na spokojnie. E, i jechaliśmy do Zakopanego i wracaliśmy przez Słowację, także obyło się bez żadnych korków, e, bez żadnych utrudnień. Polecam Wam e, tą trasę. No i co? <laughs> Teraz trzeba wrócić do rzeczywistości. Powiem Wam zdecydowanie za krótko. Jak wracaliśmy, to mówiliśmy, że w przyszłym roku, choćby nie wiadomo co się działo, to na narty jedziemy minimum na, tak wiecie, na taki tydzień, chociaż pięć noclegów. Nałożyłam sobie ten tonik z Fresh, jestem z niego bardzo, e, bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Bardzo fajnie nawilża moją skórę. Jest w ogóle taka wygładzona, zresztą po tej wodzie w Zakopanem mówiłam Wam wcześniej, że jak myłam włosy, to one były takie... Nie, nie wiem jak to opisać, zawsze tak jak jeździłam właśnie do babci, mówiłam Wam też, że jak myłam włosy, to one były takie dziwne. <laughs> Ale też bardzo szybko, właściwie po jednym, dwóch y, umyciach skóry y, wodą w Zakopanem robi się taka gładziutka. No i tak, wieczorna pielęgnacja i naprawdę jesteśmy tak padnięci, tak zmęczeni, bo wiecie, to był bardzo intensywny, mm, bardzo intensywny, tak może co najpierw nałożyć pod oczy, nałożę ten, to serum z Mia, które Wam też ostatnio pokazywałam. Fajnie mi się, bardzo mi się fajnie sprawdziło teraz w Zakopanem na usta. E, tak strasznie wiało na stoku, tak jak mówiłam, e, po prostu <laughs> musieliśmy czekać e, w tej knajpce tam na górze, żeby przeczekać trochę ten wiatr, bo aż baliśmy się jechać wyciągiem. I mimo tego, że strzaskał nas ten wiatr, żadne e, usta mi tutaj, wiecie, nie spierzchły, nie miałam żadnych super, super, such, jestem naprawdę, słuchajcie, <laughs> zmęczona, suchych skórek i powiem Wam, że pod oczy to mi się w ogóle mega sprawdza, bo ta skóra pod oczami zawsze jest taka jakby lekko przesuszona, nawet e, moja mama, która ma bardzo, znaczy bardzo, może już teraz nie, ale ma tłustą skórę, mm, też jej się to właśnie fajnie sprawdza na okolice oczu i mimo, że to nie jest taki, wiecie, typowy krem pod oczy, to dzięki takiemu mocnemu natłuszczeniu wręcz ta skóra wygląda naprawdę, naprawdę super. No i mój Estée Lauder, jestem w nim zakochana. Znaczy wiecie, cieszę się bardzo, że e, tak fajnie mi się sprawdza ten krem, ale <laughs> był drogi. E, był też w fajnej promocji, go kupiłam. I wiecie, <laughs> jak mi się skończy, będę płakać. Ale nic, na razie prawie pełne opakowanie, więc coś mi tu zjeżdża. Muszę sobie w ogóle, słuchajcie, kupić jakiś taki, wiecie, są takie ręczniczki, takie turbany na włosy. W Decathlonie to ostatnio widziałam. To jest fajna sprawa, bo nic nie zjeżdża, zapina się to fajnie i super się to trzyma.
No, więc tak, powrót do rzeczywistości, trzeba rozpakować walizki, trzeba e, puścić milion razy pranie, mimo że pojechaliśmy na trzy dni, to wiecie jak to jest. Zawsze jakieś pranie się e, z, nazbiera. Czekajcie, muszę sobie poprawić ten turban. E, o. Pościel jeszcze na szybko zmieniłam. Lubię w takiej czystej pościeli, zwłaszcza po jakimś takim wyjeździe, po powrocie. No, także mam nadzieję, że film Wam się podobał. To była taka sklejka właściwie z trzech dni, ale wiecie, byliśmy ze znajomymi, dawno się nie widzieliśmy, e, więc wiadomo, że też nie będę wszystkiego nagrywać, też inaczej jak jeździmy z Michałem sami, a inaczej jak jednak jeździmy z kimś, tam chłopaki też nie mieli e, nic przeciwko, żeby ich tam trochę e, pokazać. Znaczy ja mówiłam, że nic nie <laughs> będę kasować, ale no nie tak, żeby wiecie, tutaj owszem wszystko nagrywać, to jednak był weekend e, dla nas. Więc tak, bardzo, bardzo fajny weekend, już planujemy następny, my już też e, po prostu, wiecie, włączamy turbo doładowanie, jeżeli chodzi o wykończenie e, mieszkania. Jeszcze nawet dzisiaj Michał e, zdążył powiesić taką, taki wieszak, bo wcześniej wisiały wiesz, na tym, na drzwiach były wieszaczki, wisiały ręczniki i już nie chciałam czegoś takiego, więc coś takiego jeszcze kupiliśmy. No, a ja słuchajcie, już w ogóle mega późna godzina, nie wiem, chyba jest dwudziesta trzecia albo dwudziesta czwarta, e, także uciekam. <laughs> Mam nadzieję, że ten weekendowo-wyjazdowy vlog Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Zostawcie komentarz, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym vlogu. A jak wiecie, ja też w czwartek mam ten zabieg, więc nie wiem, jak to tam będzie potem z tymi filmami na weekend, ale mam nadzieję, że szybko się, że tak powiem, postawię na nogi i wszystko będzie ok. Trzymajcie się ciepło. Pa!